4 osoby zabite i 12 rannych to dotychczasowy bilans ofiar wczorajszego wybuchu gazu w wieżowcu w Gdańsku. 19 osób jest zaginionych. Ratownicy liczą, że dotrą do nich po odgruzowaniu wysadzonego po południu budynku. Premier Józef Oleksy powiedział, że w ciągu ubiegłych tygodni wielokrotnie próbował telefonicznie umówić się z prezydentem na rozmowę o swoim wyjeździe do Moskwy. Za każdym razem sekretarka prezydenta mówiła premierowi, że Lech Wałęsa nie ma czasu.
4 osoby zabite i 12 rannych to dotychczasowy bilans ofiar wczorajszego wybuchu gazu w wieżowcu w Gdańsku Wrzeszczu. 19 osób jest na liście zaginionych. Ratownicy liczą, że dotrą do nich po odgruzowaniu wysadzonego po południu budynku. Są szanse, że zasypani mogą przeżyć, ponieważ w czasie operacji wysadzenia budynku starano się utworzyć tak zwaną powietrzną poduszkę. W Gdańsku jest nasz reporter Wojciech Suleciński.
Tuż przed godziną 13 wysadzono górne piętra budynku uszkodzonego wczoraj przez wybuch gazu. Jak się wydaje, w dolnej części mogą znajdować się jeszcze ludzie. 8,5 godziny trwają prace odgruzowujące. Nie dotarły jeszcze ekipy ratowników do najważniejszego, tego zerowego poziomu zniszczonego przez pierwszą eksplozję gazu. Tam właśnie mogą znajdować się ofiary eksplozji. Być może jeszcze są to osoby żywe. Koło nas jest komendant główny Straży Pożarnej, pan Felix Dela, który od wczoraj koordynuje akcję. Czy zakłada pan, że mogą tam się znajdować jeszcze żywi ludzie?
To jest trzecia i ostatnia faza akcji, niezwykle trudna i odpowiedzialna jak obydwie poprzednie. I cały czas zakładamy, że pod gruzami znajdują się jeszcze żywi ludzie.
W jakim tempie możecie do nich dotrzeć? Kiedy możecie dotrzeć do tego poziomu, na którym spodziewacie się odnaleźć ofiary wypadku?
Akcję w takim tempie prowadzić będziemy całą noc i myślę, że już koło godziny 22 będziemy mieli odkryte pierwsze kilkadziesiąt metrów kwadratowych płyty stanu zerowego.
W tej chwili głównym priorytetem jest ratowanie ludzi. Czy to nie przeszkodzi w postępach śledztwa? Drugim naszym gościem jest pan Marian Prekop, komendant wojewódzki policji. Czy nie obawiacie się, że zatrzecie ślady przyczyn tej tragedii, pierwotnych przyczyn eksplozji gazu?
Nie, będziemy robić wszystko, żeby ustalić również przyczynę wybuchu tego gazu, jednakże najważniejsze jest życie ludzkie i tutaj jest to pierwszoplanowa sprawa.
Czy obaj panowie jesteście optymistami i czy spodziewacie się, że rzeczywiście te kilkanaście osób znajduje się tam na dole? Czy to jest jakby pewnik już? Czy ta lista poszukiwanych osób oznacza ilość osób, które się tam znajdują?
Najprawdopodobniej tak i przypuszczamy, że znajdują się również wśród nich żywe osoby.
Czyli zakładamy, że dzisiaj w późnych godzinach wieczornych będziemy mieli jakieś informacje. Dziękuję panom za rozmowę. Z Gdańska dla Wiadomości Wojciech Suleciński.
Dziękujemy bardzo.
Budynek przy Alei Wojska Polskiego 39 mógł być wysadzony dopiero po ewakuacji 3000 osób mieszkających w pobliskich domach. Akcja prowadzona przez policję trwała 2 godziny.
Zdaniem saperów pole rażenia sięgać miało 300 metrów od centrum wybuchu. Strefa bezpieczeństwa wynosiła prawie kilometr.
Ewakuacja ludności nastąpiła bardzo sprawnie, nie było praktycznie żadnych problemów. Promień, który był wyznaczony, czyli około 300 metrów od budynku, został bardzo sprawnie oczyszczony, otoczony kordonem policji w trosce o bezpieczeństwo mieszkańców i osób postronnych.
Mieszkańcy zgodnie z poleceniami policji zostawiali otwarte okna, aby fala uderzeniowa nie wybijała szyb. Ewakuacja trwała 2 godziny. Od 9 rano na pustym placu pracę rozpoczęli saperzy. Za minutę 13 eksplodowały ładunki wybuchowe.
Saperzy planowali, że budynek przesunie się i opadnie na bok. Tymczasem 11-piętrowy punktowiec runął w dół.
Nie można wymagać od takiej budowli, która utraciła wcześniej statykę, że położy się akurat w tym miejscu, w którym byśmy chcieli.
Wszystko wskazywało na to, że położy się w stronę jezdni. No jednak nastąpiły różne uwarunkowania, które spowodowały, że zadanie wykonaliśmy zgodnie z planem, zgodnie z projektem, ale osiadł troszeczkę inaczej. Niemniej strona, gdzie był mniej pochylony, została odkryta i nie została zasypana gruzem.
Do tej pory ratownicy nie natrafili na oznaki życia.
W tej chwili jest już kamera termowizyjna i po odgruzowaniu będziemy próbować i będziemy sprawdzać, czy tam jest życie. Jest szansa, dlatego że została stworzona tak zwana poduszka powietrzna i to się udało. I jest tam na pewno pewna wolna przestrzeń.
Około 15 na miejsce zdarzenia przyjechał prezydent Lech Wałęsa.
Wszystko, co z naszej mocy i mojej mocy, będzie do dyspozycji. I to było od początku deklarowane, od pierwszych minut, jak się dowiedzieliśmy o wypadku, rano już. Bo ja byłem jednak w Gdańsku.
Prokuratura Wojewódzka w Gdańsku wszczęła śledztwo w sprawie przyczyn tragedii. Kilkuosobowy zespół prokuratorów rozpatruje różne przypuszczalne powody wybuchu. Przesłuchano pierwszych świadków.
Niektórzy mieszkańcy zniszczonego budynku utrzymują, że w noc poprzedzającą eksplozję czuć było wyraźny zapach gazu na klatkach schodowych i w piwnicy. Są tacy, którzy twierdzą, że zapach gazu był wyraźnie wyczuwalny już pierwszego dnia świąt. Jerzy Kowalczyk, człowiek, który pierwszy zawiadomił swoich sąsiadów o grożącym niebezpieczeństwie, zadzwonił po pogotowie gazowe o 5:42. Zatelefonował najpierw do pogotowia w Gdańsku Oliwie, gdzie nie przyjęto zgłoszenia. Dopiero kiedy dodzwonił się do pogotowia w Gdańsku Wrzeszczu, przyjęto zawiadomienie i wysłano ekipę.
Pierwszy sygnał mieliśmy godzina 5:55. Zgłaszał pan Kowalczyk, mieszkaniec Alei Wojska Polskiego 39, mieszkania 51. I zaraz po nim następny sygnał.
Rejonowej Policji, nazwisko akurat tutaj trochę nieczytelne, ale informujące o tym, że jest wybuch, prawda? No niezwłocznie załoga pogotowia udała się na miejsce i o ile mi wiadomo, tam chyba 3 lub 4 minuty po godzinie 6 została zamknięta zasuwa na dopływie gazu na przyłączu po prostu do budynku.
Na miejscu ekipa gazowników była 15 minut po wybuchu. Prokuratura Wojewódzka w Gdańsku wszczęła dziś postępowanie dochodzeniowe. Przyczyny eksplozji bada specjalnie powołany zespół prokuratorów.
Otrzymujemy najróżniejsze sygnały o przyczynach powstania tego wybuchu i mogę Państwa zapewnić, że wszystkie z podanych wersji będą badane i bardzo szczegółowo wyjaśniane.
W tej chwili w gdańskich szpitalach przebywa 11 osób. Żadnej z nich nie zagraża niebezpieczeństwo, a stan większości określa się jako dobry. Ocalałych mieszkańców wieżowca zakwaterowano w dwóch hotelach w Gdańsku i pensjonacie w Sopocie. Łącznie w hotelach przebywa obecnie 80 osób.
Wczoraj zorganizowana spontanicznie akcja spowodowała, że na najbliższe dni mamy wystarczającą ilość odzieży oraz żywności.
Opiekę mamy rzeczywiście nadzwyczajną. Społeczeństwo naszego Gdańska bezinteresownie zgłasza się z darami, z pomocą wszelką.
Pozostali poszkodowani zamieszkali u rodzin i przyjaciół. Ciągle napływa rzeczowa i finansowa pomoc ofiarom wybuchu. Urząd Miejski wypłacił każdemu członkowi rodziny po 300 zł jednorazowej zapomogi. Największym problemem są lokale. Zagwarantowanie mieszkań przerasta możliwości władz miasta.
Mamy jakieś wstępne deklaracje od niektórych przedsiębiorstw. Tutaj jest także apel do tych, którzy dysponują lokalami i chcieliby przeznaczyć dla ofiar tej katastrofy. Dzisiaj będziemy mieli spotkanie z prezesami spółdzielni mieszkaniowych, żeby rozeznać się w możliwościach. No i także bardzo tutaj liczymy na deklarację rządu pana premiera Oleksego, bo bez pomocy rządowej oczywiście miasto nie jest w stanie udźwignąć tego ciężaru. Jest to w sumie około kilkudziesięciu miliardów złotych potrzebnych na to, żeby takie mieszkania zapewnić.
Rząd przyznał 1 000 000 złotych pieniężnej pomocy dla ofiar gdańskiej tragedii. Premier Oleksy powiedział, że jest to pierwsza rata pomocy. Dodał, że specjalny zespół w najbliższych dniach opracuje plany pomocy poszkodowanym. Szef Urzędu Rady Ministrów Marek Borowski, który powrócił z Gdańska, przyznał, że zaradzenie sytuacji przekracza możliwości władz lokalnych. Z całego kraju pospieszono z pomocą dla ofiar gdańskiej tragedii. Uruchomiono dwa specjalne konta, na które można przekazywać pieniądze. Przekazy z wpłatami na ten cel są zwolnione z opłat pocztowych. Oto numery kont. PKO SA Oddział Gdańsk 51 91 66 kreska 40 04 073 kreska 27 01 kreska 4 kreska 00 11 10 z dopiskiem dla ofiar wybuchu.
I drugi numer WBK SA, trzeci oddział Gdańsk, 35 18 09 kreska 664 kreska 131 z dopiskiem Wieżowiec. Towarzystwo Ubezpieczeń Wzajemnych, będące ubezpieczycielem zawalonego budynku, deklaruje pomoc przy oszacowaniu strat i jego odbudowie. Dodatkowo przeznaczyło 125 tysięcy złotych na pomoc dla mieszkańców zniszczonego bloku. Powszechny Zakład Ubezpieczeń przyznał po 1000 złotych jednorazowej i bezzwrotnej pomocy wszystkim rodzinom poszkodowanym w wybuchu. Z 77 rodzin, które mieszkały w zawalonym budynku, 46 ubezpieczyło się w PZU. Jednorazową pomoc otrzymają wszyscy, a ubezpieczeni w PZU dostaną pełne odszkodowanie, także za zniszczone samochody. Doraźną pomoc po 300 zł przyznał każdemu z poszkodowanych Zarząd Miasta Gdańska. Akcją ratowniczą w Gdańsku kieruje komendant Straży Pożarnej nadbrygadier Felix Dela. Działa przy nim sztab pomocniczy, w którego skład wchodzą fachowcy od budownictwa, chemicy i gazownicy. Zdaniem organizatorów akcji ratowniczej nie było kłopotów z koordynacją działań służb uczestniczących w akcji.
Zgodnie z polskim prawem za akcje ratownicze takie jak po wybuchu gazu w Gdańsku odpowiada Straż Pożarna. Pozostali uczestnicy akcji podlegają jej dowódcy, który wszystkie decyzje podejmuje jednoosobowo. W Gdańsku ma on do pomocy doradzający mu sztab.
W skład sztabu wchodzą wszyscy specjaliści i budowlani, i nasi strażacy, i od wojewody, także wszystkie decyzje mogą być podejmowane na miejscu.
Zdaniem ratowników koordynacja działań różnych służb nie zawiodła w przypadku gdańskiej tragedii. Budynek wysadzono 31 godzin po eksplozji gazu. Zdaniem ratowników nie można było zrobić tego wcześniej.
Rozmiar katastrofy był tak duży, że trzeba było się do tego przygotować. Wysadzenie tego budynku musiał zrobić naprawdę specjalista, który położyłby ten budynek tak, żeby nie utrudnić później ratownikom dostępu do tych zagruzowanych na parterze i na pierwszym piętrze, no i żeby nie zrobić dodatkowego zagrożenia jeszcze dla samych ratowników.
W Polsce akcje takie jak Gdańska organizuje Krajowe Centrum Koordynacji Ratownictwa, które ma do dyspozycji wszystkie jednostki Państwowej Straży Pożarnej oraz 1700 najlepiej wyposażonych jednostek Straży Ochotniczej. Ostrzeganiem o niebezpieczeństwach zajmuje się Biuro Rozpoznawania Zagrożeń, również część Straży Pożarnej. Natomiast Komitet Spraw Obronnych Rady Ministrów z premierem i szefami strategicznych resortów mógłby podejmować decyzje w przypadku klęski żywiołowej lub na przykład powtórzenia się radiacji takiej jak po katastrofie elektrowni w Czarnobylu.
Ratownicy uważają, że nie było potrzeby powoływania nadzwyczajnego sztabu kryzysowego, jak się to często dzieje w takich wypadkach w krajach Zachodu. W Stanach Zjednoczonych akcje ratownicze przygotowują wyspecjalizowane organizacje.
54 minuty po trzęsieniu ziemi w Los Angeles biuro FEMA, Rządowej Agencji Natychmiastowego Reagowania, było już w pełnym rynsztunku i kierowało operacją ratowania ofiar trzęsienia ziemi. W 2 dni po ostatnim zamachu gazowym w Tokio oddziały FEMA w Nowym Jorku, Waszyngtonie, Bostonie i Filadelfii przeprowadziły treningową operację ewakuacji metra, koordynując tu pracę policji, straży pożarnej, szpitali i specjalnych oddziałów antyterrorystycznych. W 3 dni po zamachu w Tokio wszystkie jednostki ratownicze w Stanach Zjednoczonych wyposażone zostały już w środki lecznicze i przygotowane na wypadek nowego zamachu gazowego. FEMA jest tworem